Och, dobra, słuchajcie, dopiero wstałem, widzę, że mamy naprawdę piękny poranek, a ja muszę się wam do czegoś przyznać, ponieważ wreszcie udało mi się znaleźć pracę. Jest tutaj naprawdę niesamowicie dużo ludzi, mam swój własny kijek i będziemy zbierać śmieci. Cieszcie się, ja też się naprawdę bardzo cieszę, podejdźmy sobie do tych rzadkich śmieci i co my tutaj znajdziemy? Zbieramy, zbieramy, mamy, nie, guacamole, to była pusta puszka po guacamole, nigdy w życiu tego nie zjem, to nie było moje, nie martwcie się. No i słuchajcie, w tym momencie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, to przejmiemy całe to miasto, zostaniemy prezesem bezdomnych, bo to jest chyba miejsce za jakimiś większymi budynkami, gdzie sobie tutaj mieszkamy i będziemy sprzedawać śmieci. Patrzcie, oni skupują wszystkie śmieci, więc musimy nazbierać ich jak najwięcej. Każda łapka w górę to będzie jeden śmieć więcej dla mnie. Panie kolega, ja panu troszkę pomogę. Wow, mamy folię właśnie od bułki jakieś. Ale to musi być dobre? No może nie takie dobre, ale na pewno możemy sobie teraz sprzedać nasze dwie pierwsze śmieci, znaczy zdobycze. No wiecie, o co chodzi, sprzedaj śmieci, sprzedaj wszystko i zrobimy 27 centów, wy to rozumiecie? Dobra, to jest naprawdę, no nie wiem w sumie, czy to jest dużo pieniędzy, raczej, raczej malutko, ale wejdźmy sobie może do miasta, wow, nigdy tutaj nie byłem, co tutaj mamy? Świeże pałki do bicia za 25 robuxów. Jestem, a, bo to jest za 5 dolarków, myślałem, że mogę to za robuxy kupić, no ale dobra, to sobie tego niestety nie kupimy. Ej, gdzie ty tu jeździsz i widzisz pasów? Dobra, przejdźmy sobie na drugą stronę. Co tu się stało? Ej, chyba ktoś okradł cały sklep, zobaczcie, że nic tutaj kompletnie nie ma. Mogę coś ukraść? Halo, mogę tą kolkę? No nie, ja niestety nie mogę. Mój kijek mi w tym nie pomoże. Panie sprzedawco, czy ja coś mogę kupić? Mogę tutaj coś zabrać? Nie, chyba niestety nic zabrać nie mogę, ale dobra, musimy wziąć się do roboty i zarobić troszeczkę pieniążków. Dlatego trochę tutaj posiedziałem oczywiście w mojej nowej pracy i zrobiłem prawie 60 dolarków. Zobaczcie ten tutaj na dół i jeszcze mamy 15 śmieci do sprzedania, więc podejdźmy sobie teraz tutaj, sprzedajmy aż 15 śmieci za 4 dolary i jest to naprawdę niesamowicie dużo, bo teraz możemy pójść sobie do specjalnego sklepu, w którym kupimy sobie lepszy kijek i w ogóle wszystko sobie lepsze kupimy. Co my tutaj mamy teraz za kijki? Za 50 dolarów zbiera aż 5 śmieci naraz, więc wiecie co? Ja myślę, że musimy sobie teraz taki kupić. Mogę założonego? Gdzie jest mój kijek? Halo, gdzie jest mój kijek? Proszę mi go dać. Jest! Mam go, zobaczcie, jaki piękny kijeczek. Poza tym mamy tutaj McDonalda. Ej, jest tutaj naprawdę niesamowicie dużo ciekawych rzeczy, na przykład V-dolce są, mogę to kupić? 1900 dolarów za... Ile tu jest? 2800 V-dolców, przecież to jest 19,99. Dobra, ktoś próbuje tutaj oszukać ewidentnie. Wyjątkowo ładnie pan się wygląda. Nie, dobra, pójdźmy sobie lepiej stąd. Mamy jeszcze loterię, 1 dolarek. Przegrałem. Mogę jeszcze? Przegrałem. Przegrałem. Ile mam przegrywać? Dawaj wszystkie, nie, bo wszystkie pieniądze zaraz stracę. Dobra, musimy sobie pójść do jeszcze jednego bardzo ciekawego miejsca. I one powinno być... Co to jest? To jest ognisko? Halo, czemu ktoś pali iPhone'a i pieniądze? Co tu się dzieje? Proszę, dajcie mi to, nie możecie tego palić. No nie, przecież zobaczcie, tu leży milion dolarów chyba i iPhone jakiś piękny, ładny. No ale dobra, to nieważne, przejdźmy sobie kawałeczek dalej. Właśnie do tego autobusu, zobaczcie, co tam jest za miejsce. Mogę tutaj przejść? Proszę, ja też chcę tutaj być. Jak ticket? Jaki ticket? Tam potrzeba ticket, tam są w ogóle lepsze śmieci. Tam... Czemu ja kieruję autobusem, który nie działa? Dobra, wyjdźmy stąd. Jeśli uda mi się tam wejść, to są tam lepsze śmieci, takie legendarne, mityczne. Kim ty jesteś? Co to ode mnie chcesz? Co ma na głowie w ogóle? No tak, to ja mogę zbierać śmieci. Zobaczcie, 5 rzeczy naraz. Wcześniej wszystko zostaliśmy pojedynczo, więc tego naprawdę niesamowicie dużo, tylko bardzo szybko kończy mi się miejsce w moim papierowym woreczku. Dlatego przydałoby się go jeszcze troszkę powiększyć. Czy to jest tutaj?
500 dolarów plus jeden, co? To 500 dolarów aż kosztuje. Okej, ja bym chciał jeszcze wiedzieć, gdzie mogę sobie kupić bilecik na autobus. Wreszcie go znalazłem i kosztuje tylko 100 dolarów, więc nie jest to wcale tak dużo, jak myślałem i poza tym to mogę sobie jednak powiększyć trochę moje miejsce w woreczku, bo mam tylko 15. Jest to dosłownie tutaj obok, tylko że co ja kupię za 5 dolarków tylko. No dobra, mamy 20, muszę nazbierać 100 dolarów i przejdziemy sobie do kompletnie nowego miejsca, ale jeszcze poza tym nowe miejsce mamy gdzieś z tej strony. Są tutaj takie lekko ukryte drzwi i możemy pracować w restauracji, rozumiecie to? Zobaczcie, tutaj jest bardzo dużo bogatych ludzi, na przykład ona albo ona, wszyscy są tu mega bogaci i oni chcą lasagne jakąś, skąd ja ci mam to wziąć? Mogę zatańczyć wam ewentualnie na stole z moim kijkiem, ale na pewno później coś dobrego im ugotujemy, tylko że w mikrofalówce, bo tu nic innego kompletnie nie ma. Ojejku, dobra, zajęło mi to cały dzień, ale wreszcie udało mi się zarobić 100 dolarów i teraz możemy podejść sobie i kupić nasz kochany bilecik. Ja ten bilecik, okej? Kupiłem go? Tak, wydaliśmy 100 dolarów, więc nie mam kompletnie pieniędzy, więc pójdźmy sobie do naszego autobusiku i mam nadzieję, że jak przejdziemy do tego nowego świata, to będę zarabiać tutaj fortunę. Tylko nie wiem, czy będę mógł to jeszcze sprzedawać, ale zobaczcie, co tu jest napisane. Mityczne i legendarne śmieci, takich właśnie potrzebujemy. No proszę, niech to mi coś da, zbieram te śmieci, tu nic nie ma, zobaczcie, no same zwykłe śmieci. Ej, to mi się chyba nie opłacało za bardzo, że tutaj poszedłem, bo stary, jest telefon, znalazłem w śmieciach, to jeszcze chyba w dodatku działający. Jestem mega ciekawy, jak go teraz sprzedamy, ile to za niego dostanę pieniędzy. Uwaga, sprawdźmy to, bo już się nie mogę doczekać i mamy aż 51 dolarów. Ja 50 dolarów wcześniej to zbierałem pół godziny, a teraz mamy to w sekundę dosłownie, tylko przydałoby mi się jeszcze troszkę więcej miejsca w ekwipunku. Więc wszystkie nasze pieniążki wydajemy na miejsce, mam jeszcze 10 dolarków, więc kupimy sobie to i mamy 30 miejsca tylko. Halo, czemu tak mało? 35? Dobra, no jest to dosyć malutko i jeszcze poza tym wam powiem, że wydałem 300 robuxów na coś, co nie działa. Nie wiem, kupiłem to za 300 robuxów w tej grze, miałem nadzieję, że będę mieć nielimitowane miejsce w ekwipunku, ale coś się popsuło i nie mam tego, mam 35 tylko. Właśnie rozpoczęła się bardzo ważna misja, ponieważ idziemy obrabować sklep. Dobra, kupujemy sobie kijek, on kosztuje tylko 5 dolarków, bierzemy sobie jeden z nich i musimy przejść przez ulicę, jest to bardzo ciężkie, jak oni szybko jadą, dobra, no przejedź, jest, przejechał, szybko biegniemy i jesteśmy w sklepie, mówiłem ci, że to jeszcze do ciebie wrócę. A, niszczymy cały sklep, bum, dolarek, 2 dolarki, 3 dolarki, mogę kraść guacamole? Okej, ile one kosztują? Dolarek więcej zawsze, jak niszczę sklep, to dostajemy za to pieniądze, więc będę mieć bardzo dużo pieniążków. Koszyki tutaj niszczymy, co jeszcze? Tu jest wszystko już rozwalone, zobaczcie, jak to wygląda, wszystkie półki, masz, guacamole kradniemy, co my tu jeszcze możemy sobie ukraść? Co to jest? Mogę to wziąć? Co to jest? Wisienka? Mogę to zjeść? Nie da się nic z tym zrobić. Dobra, otwieraj mi te drzwi, albo kasę otwieraj, dawaj hajs cały, dawaj hajs. Wszystko, co leżało na ziemi, to już pozbierałem. O, batoniki jeszcze tu jakieś są, batoniczka sobie też jednego weźmiemy i teraz możemy sobie z powrotem wracać, zbierać śmieci, bo wiecie, że to jest najważniejsze. Ojejku, coś mi przejechało i chyba straciłem nerkę, ale udało mi się zdobyć 3 legendarne rzeczy ze zbierania śmieci. Jestem ciekawy, ile pieniążków uda nam się za to dostać. 40 dolarków, okej.
Jest to całkiem nieźle, ale musimy wrócić jeszcze do sklepu. Ja przedtem kupowałem te kasety, nie wiem po co, skoro za 5 dolarów mamy tyle samo, co za 20, więc kupmy sobie tutaj wszyściutko. Mamy 100 miejsca teraz. Jeszcze zostało nam 18 dolarów, więc mamy 105 miejsca. I może jeszcze zanim wyjdę ze sklepu, możemy kupić Dollar Store Drip za 100 dolarów. Znaczy 100 robuxów. Okej, kupmy to sobie. Ja jestem bardzo ciekawy, co się teraz stanie. Ej, kupiłem coś za 100 robux i to jest druga rzecz, którą kupiłem w tej grze i nic kompletnie się nie dzieje. Widzicie to? Dostałem awans i zainwestowałem w mikrofalówkę, dlatego wejdźmy sobie do środka i gdzie jest moja... Czy to jest moja mikrofalóweczka? Tutaj jest moja, dobra, musiałem sobie ją postawić i teraz tak, mamy tutaj przepis na coś bardzo dobrego, na przykład na ciasto. 4 jakieś foliki i 5 tektury. Użyj przepisu, na pewno go sobie zrobimy i wstawiamy do naszej mikrofalóweczki na 6 minut i za 6 minut zarobimy sobie za to pieniążki, bo już tam mam naprawdę dość zbierania tych śmieci, na tym się nie da w ogóle zarobić. Mam 12 dolarów, a siedziałem tam dobre pół godziny. Drm, gramy pięknie na harfie, dobra, czekajcie, bo ja nawet nie wiem, czy mi się jedzenie czasami już nie spaliło. Ile to zostało czasu? Jeszcze minuta 20, dobra, nie wytrzymam, ale wiecie co? Tak sobie wcześniej tutaj stałem i zauważyłem za oknem coś bardzo dziwnego. Kto to tam jest? Widzicie go? Dobra, ja naprawdę nie mam pojęcia, kto to może być. Damy zaraz jedzenie naszemu klientowi, nawet nie pamiętam, który to był, i przejdziemy się do tego gościa, bo może to być Simon. 2, 1 i 0. Dobra, wyciągamy to. Dawaj mi to, dawaj mi, mamy tort. Dobra, szybko mamy torcik. I komu by go teraz dać tutaj? Tu nikt tortu nie chce, tu ktoś chce tort. O, panie wygląda, jakby chciała bardzo coś tort. Proszę bardzo, minus jeden tort i... Halo, a gdzie moja gotówka? Gdzie moje pieniądze? Czy ja właśnie zostałem okradziony? No, aż z krzesła spadła. No to chyba bardzo smakowało, wiecie, troszkę papieru, tektury, ogólnie bardzo dobre składniki, ale dostałem za to, ej, dostałem troszkę pieniążków jednak. Ale dobra, przejdźmy na drugą stronę, powolutku, wow, prawie jakieś Ferrari przejechało. I szybko teraz tutaj, zostaw mnie, tu był jakiś Dodge teraz ładny. Halo, Simon, co ty tutaj robisz? Mogę jakoś z tobą uciec, bo ja już mam naprawdę dość tego miasta i wiecie co, serio, skończyłem ten odcinek w tym miejscu, co tu się teraz dzieje? A, bo tam chyba sklep okradają. Więc mam nadzieję, że wam się podobało, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Tylko pamiętajcie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Narka wszystkim!